Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu o bezpieczeństwie. Ja nazywam się Mariusz Biniaś i dzisiaj nagramy dla Was odcinek o bezpieczeństwie drogowym. A ze mną jest Sylwester Pawłowski, myślę, że postać znana pracownikom Veolii, webinary, miesięcznik świadomego kierowcy, tak?
Dzień dobry. Warsztaty, wideolekcje, konkursy i wszystko to, co ma zachęcić Was i zmotywować do tego, żeby bezpiecznie wracać do domu każdego dnia.
A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat dachowania, na temat poślizgu. Zobaczymy też, co ma wspólnego telefon komórkowy i ciężarek 8-kilogramowy. I zobaczymy, jak bezpiecznie zapiąć pasy.
Ja myślę, że przede wszystkim dzisiaj podoświadczamy trochę tego bezpieczeństwa i zbierzemy osobiste właśnie doświadczenia po to, żebyście Wy nie musieli tego robić.
Dokładnie. Ale zanim zaczniemy, chciałem Cię zapytać, czym dla Ciebie jest bezpieczeństwo i skąd w ogóle pomysł na to, żeby edukować kierowców?
No, dla mnie bezpieczeństwo to przede wszystkim styl życia. To jest tak, że zajmuję się tym tematem już ponad 15 lat. Tym tematem, czyli uświadamiam, motywuję ludzi do tego, żeby zmieniali swoje złe nawyki, żeby je poznawali, żeby dowiadywali się, w jak prosty sposób można ograniczyć ryzyko, poprawić komfort jazdy, ergonomię i generalnie właśnie całe nasze bezpieczeństwo.
Wspomniałem o telefonie, co ma wspólnego z obciążnikiem 8-kilogramowym,
Pokaż, pokaż.
więc niewiele, tak?
Niewiele. <laughs> Mogę powiedzieć, że jest lekki, więc nie bardzo wiem, skąd to porównanie. Nie, oczywiście pół żartem, pół serio, ale mamy ze sobą dzisiaj wagę przeciążeniową, dzięki której poznamy tak zwaną masę chwilową, zarówno telefonu, jak i też za chwilę Mariusza. To przekonamy się po prostu wspólnie, czy zjadł dobre śniadanie, czy nie.
Ile waży? Tak.
Natomiast rzeczywiście zrobimy pierwszy eksperyment dzisiaj, gdzie zważymy po prostu telefon, który waży teraz, nie wiem, 300 gramów, 200, nie wiem dokładnie ile, na tym akurat się nie znam, ale dowiemy się wspólnie podczas wypadku, czyli takie mamy czołowe zderzenie z przeszkodą nieodkształcalną. Jedziemy 50 km na godzinę.
Przy 50.
Tak, tylko co jest ważne, nie ma właśnie stref zgniotu, nie ma przemieszczenia się pojazdu, dochodzi po prostu do takiego, powiedzmy, zderzenia ze ścianą, nie? I teraz tak, luźno leżące przedmioty w samochodzie, które są niezabezpieczone, będą piłeczki.
Dzisiaj to będą piłeczki.
Piłeczki dzisiaj będą robiły naprawdę robotę. I te niezabezpieczone bagaże nasze, drobne przedmioty, klucze, telefony, butelki, torebki, cokolwiek tam ze sobą przewozimy.
Ale i laptop też. Wozimy laptop.
Niestety obserwuję to z przerażeniem. Niektórzy trzymają te laptopy na przednim tam siedzeniu albo nawet pracują na nim. Natomiast tak, w momencie wypadku one dalej się będą przemieszczały, czyli one nie zatrzymają się w miejscu. I tu chodzi o to, żeśmy sobie uzmysłowili, doświadczyli tego w taki eksperymentalny sposób, ile to wszystko przez chwilę by ważyło. I teraz tak, twój lekki telefon
10 kilo.
To gdybyś tym telefonem dostał w głowę, w oko, no to taka porządnie, że tak powiem, rzucona cegła w kierunku twojej głowy.
Jak cegła.
Zapraszam ciebie na wagę teraz.
Moja kolej. Dobra.
Ile ty byś ważył przy takich 50, prawie 3,5 tony?
Oj, oj. A powiedz, co robić albo czego nie robić, kiedy się w takiej sytuacji znajdziemy, żeby już do takiego dachowania i przeciążeń nie doszło.
Tak. W sytuacji, która nas zaskoczy. Będziemy absolutnie zaskoczeni, właśnie wpadniemy w poślizg, gwałtowny zrobimy ruch kierownicą i wybije nas z tego.
Nie panikować.
No to już na to będzie za późno, to już będzie działał po prostu instynkt. Ale w nowoczesnych samochodach podstawową zasadą zachowania, jeżeli chcemy się zatrzymać i chcemy ominąć jakąś przeszkodę, to jest wdepnięcie pedału hamulca na maksa, nieodpuszczanie. Współczesne samochody, ich systemy bezpieczeństwa są tak skonstruowane, żeśmy w sytuacji właśnie takiej ekstremalnie dla nas trudnej, awaryjnej, żebyśmy zachowali maksymalną stabilność, sterowalność tym samochodem, po prostu wciskamy pedał hamulca na maksa i kierujemy tam, dokąd chcielibyśmy pojechać.
A kierownica? Okej. Przenieśmy się do samochodu.
Jesteś gotowy? <laughs> Żeby na pewno jesteś gotowy?
Jestem gotowy. Powiem szczerze, nie umiem się doczekać, bo chciałem to już przeżyć. Mieć to za sobą.
Ja muszę tylko powiedzieć Państwu, Mariusz się nie może doczekać udziału w wypadku.
Tak, tak.
To jest zaskakujące, ale jak widać prawdziwe, więc nie wstrzymujmy po prostu tego momentu.
Tak, tak. Okej, to działamy.
Zapraszam.
Okej. Jesteśmy w samochodzie. Zaczynamy.
No, zanim ruszymy, to myślę, że to, co jest super istotne, to jest to, żebyśmy mieli prawidłową pozycję za kierownicą i uwaga, nie uwierzysz, i zapięli pasy.
Tak jest, dokładnie.
<laughs> Co ty na to?
Dobra. No.
Zapinaj, ja zobaczę najpierw, jak ty to robisz.
Myślę, że to jest istotny element.
Jak powiesz, że to już, że jesteś gotowy, to ja to skontroluję.
Dobra, załóżmy.
Okej.
Gotowy.
No to tak, to jest taki chyba klasyczny błąd każdego kierowcy i pasażera, czyli że zapinamy pasy po to, żeby nie dostać mandatu, ale robimy to na tyle nieświadomie i po prostu odruchowo, że nie zastanawiamy się nad tym, co by było, gdyby doszło do wypadku, czy to czołowe zderzenie, czy dachowanie, czy cokolwiek innego, nie?
Błąd. Mhm.
Bo z jednej strony zapięcie pasów chroni nas przed dostaniem mandatu, a przede wszystkim te pasy powinny chronić nasze zdrowie i życie. I teraz tak, za chwilę będziemy uczestnikami wypadku, będziemy dachowali, więc jak będziemy do góry nogami, to się okaże, że ta wysokość między naszą głową a sufitem to będzie wysokość między naszą głową a podłogą. I nie chcąc upaść głową na podłogę i złamać sobie karku, dobrze jest zapiąć pasy tak, żeby nas trzymały na tych fotelach maksymalnie blisko i mocno, tak?
Okej.
I teraz tak, jeżeli pas biodrowy, ten, który jest tu na dole, będziesz miał zapięty na płaszczu, na kurtce, na tych wszystkich ciuchach, które mamy w okresie takim jesienno-zimowym, a wtedy one się po prostu na te kurtki zapina, No będziemy mieli ten pas biodrowy bardzo daleko od kości. Wtedy ten pas musi się po prostu zacieśnić, przez co my tracimy tę odległość do góry nogami. Dlatego rozpinasz pasy i rozpinasz też płaszcz, po to tylko, że nie musisz go zdejmować.
Rozpinam.
Zaraz zobaczysz taką technikę, taką praktykę w sumie, związaną z tym, że tak, bierzesz go na bok, zapinasz pas i wyciągasz poły, ja zresztą zrobię to samo, i wyciągasz poły kurtki, płaszcza, wiesz, spod pasa biodrowego. Zobacz, najpierw zapinamy, pyk, teraz wyciągamy sobie kurtkę i płaszcz spod pasa biodrowego i zobacz, jaki on jest teraz luźny tu u mnie, nie, po wyjęciu.
Mhm. Okej.
I dociągamy pas biodrowy, tak, w taki sposób, żeby leżał na biodrach, tu na pasku.
Jest.
I tu jest ok.
Czuję, że jest przyciągnięty rzeczywiście.
No tak, i o to chodzi.
Tak.
Nie musisz go, wiesz, tam blokować, wiesz, tam szturchać nim, to nie o to chodzi.
Przylega bardzo mocno. Mhm.
Chodzi o to, żeby on był jak najbliżej kości. I kolejna rzecz, żeby ten pas tutaj przechodził przez środek twojego barku. Dobra, mamy pas zapięty w sposób prawidłowy, na biodrach, przez środek barku i jesteśmy gotowi do tego, żeby ruszyć.
Ruszyć.
Nie robiliśmy prób, <laughs> bo bardzo zależało nam na tym, żebyś przeżył ten wypadek
Dokładnie. Z pierwszy raz. Trochę się denerwuję.
bezpośrednio dla naszych widzów, żeby twoje emocje w pełni oddawały to, co się dzieje właśnie z naszym ciałem. I co? Gotowy jesteś do tej podróży?
Gotowy, tak, tak. Zaczynamy.
Do tego wejścia na wyższy poziom świadomości. Ruszamy. Rozpoczęliśmy. I teraz zobacz.
No nie.
Pasy już nas trzymają. Przemieszczamy się po całym samochodzie. Te wszystkie telefony, klucze.
Mhm.
Okej. I
Nie.
teraz jesteśmy w sytuacji... O!
To się nie dzieje.
Jak się masz w ogóle?
No rewelacyjnie.
I teraz tak, zobacz. Gdyby ten pas biodrowy u ciebie był luźno, to całą swoją masą ciała uderzyłbyś głową w podłogę, ok? Krew spływa z nóg, z całego ciała do głowy, robi się nieprzyjemnie.
Okej. Tak.
My wisimy dopiero kilkanaście sekund.
Już mi ciepło.
I teraz tak, co zrobić w ogóle? Jak wyjść z takiej sytuacji? A jeszcze w sytuacji, w której mamy, nie wiem, dziecko z tyłu, wróćmy do prawidłowej pozycji, żeby to omówić jak najszybciej, my dopiero chwilę jesteśmy na tym wypadku.
Tak, jak najszybciej.
To jedziemy z powrotem.
O. Huhu.
No dobrze, to tak, zapytam cię o pierwsze wrażenia w ogóle, jak to czujesz? Jakie emocje?
Ja podziwiam ciebie, że potrafisz w ogóle coś powiedzieć, bo ja kompletnie, naprawdę nie, taki nacisk na głowę, że O, teraz się ciśnienie musi wyrównać, bo naprawdę.
Okej, i teraz tak. Tu jest w ogóle kilka wątków można było poruszyć, ale porządkując, wisiałeś w powietrzu, więc twój tyłek, twoje ciało oderwało się od fotela.
Ale wisiałem w powietrzu. Wisiałem w powietrzu. Tak, bo...
Dlatego tak istotne jest to, na co kładziemy tak duży nacisk, czyli na to, żeśmy te pasy zapięli prawidłowo.
Mhm.
Żeby one przylegały do kości tutaj biodrowych, do tych kolców biodrowych, bo to jest coś, co jest twarde.
Bo tak bym wisiał na narządach wewnętrznych na przykład.
Dokładnie tak. A w przypadku czołowego zderzenia,
A tak rzeczywiście tu na kolcach biodrowych to miało sens, tak.
tak, a jakby był na brzuchu, jest czołówka i lecisz do przodu i te pasy się zaciskają, jeszcze pirotechniczne napinacze nas gniotą do tyłu i pas biodrowy zatrzymać się na kręgosłupie. I to jest sytuacja, gdzie ty nadal na zewnątrz nie krwawisz, ładny, przystojny, ale martwy, bo narządy wewnętrzne sobie nie poradzą z tymi przeciążeniami, z tą masą chwilową, którą demonstrowaliśmy na wadze.
Mhm. Tak. Piłeczki wszędzie, piłeczki wszędzie i głowa na...
One się absolutnie na podłodze, nie?
Tak, na podłodze, dokładnie.
<laughs> Więc tak ważne jest to, na co mamy stuprocentowy wpływ po wejściu do samochodu, zadbanie o porządek, zabezpieczenie tych przedmiotów, są schowki, pochowajmy. Wiem, że niechętnie
Bo jeszcze to, co mówiłeś, mamy na przykład pasażerów, tak? Dzieci, które też są zapięte i tak samo są uczestnikiem tego dachowania. I teraz my mamy panikę, nie wiemy, co robić, ale też nie wiemy, jak pomóc dzieciom.
temat...
Nie?
No pomóc dzieciom możemy przede wszystkim na samym początku, kiedy po pierwsze dobieramy fotelik do auta, później dobieramy fotelik do dziecka i dopiero ta kombinacja sprawia, że mamy ten taki fundament bezpieczeństwa przygotowany. Kolejna rzecz to, żebyśmy mieli nawyk prawidłowego zapięcia. Jak się to wyćwiczy raz, drugi, trzeci, to później już będzie ok. Jak najdłużej fotelik, jak najdłużej tyłem do kierunku jazdy i tak dalej. Natomiast to, o czym dzisiaj rozmawiamy i jak przełożyć na dzieci, to to, żeby ten był fotelik najlepiej z izofixem wpięty na sztywno, żeby jeszcze nie dokładać wagi fotelika do dziecka w takich sytuacjach wypadkowych i żebyśmy byli prawidłowo wszyscy pozapinani. Bo gdybyśmy my byli z przodu zapięci, a nasi pasażerowie z tyłu nie, to oni by byli tymi piłeczkami w tym momencie.
Tak, to jest to, o czym mówiłeś na początku. Mamy zapięte pasy, wszystko jest ok. Obróciliśmy się, co było widać.
Mhm.
Jak teraz się z tego uwolnić? W łatwy sposób.
Okej, więc tak, będąc do góry nogami, napierając całą swoją masą na pasy, nie zawsze będzie chciał się wypiąć ten pas z uchwytu. Poza tym, zanim zaczniemy gmerać, próbując się wypiąć, to dobrze jest wyjąć swoje nogi i je postawić na przedniej szybie.
Tak żebyśmy odpinając nie upadli po prostu głową na podłogę.
Mhm. No wydaje się logiczne.
Więc dobrze jest po prostu zabezpieczyć się, kładąc nogi na przedniej szybie, dopiero tutaj próbując się uwolnić.
Mhm.
Są sytuacje, w których jest to bardzo trudne. A jeżeli, nie wiem, wpadliśmy jeszcze do wody, do rowu jakiegoś przydrożnego, gdzie jest wody, nawet niedużo, pół metra, czyli to by było gdzieś tu dotąd, nie?
No to już tak, pod wodą.
To jesteśmy pod wodą, więc ten czas ma bardzo duże znaczenie.
Mhm.
Dlatego dobrze jest wyposażyć swój samochód w nóż do cięcia pasów i w młotek do wybijania szyb, to jeszcze przy okazji, bo odepniemy pasy, a nie będziemy mogli otworzyć drzwi, wybić szybę ręką jest prawie niemożliwe. Więc dobrze jest mieć taki zbijak do szyb i nóż do cięcia pasów. I co ważne, nie schowany w torbie, w bagażniku, tylko najlepiej w kieszeni przednich drzwi, przymocowany tak, żeby on się nie przemieszczał.
W tylnej, tak, części samochodu.
Są takie naklejki z rzepem, gdzie można sobie to do mocowania ten nóż do cięcia pasów po prostu tam umieścić. I to jest ok. I wtedy mamy to pod ręką, nawet w takiej sytuacji, i możemy...
A tutaj też ważna informacja dla naszych słuchaczy i widzów, że będzie możliwość wygrania takiego noża i młotka, tak? To jest dwa w jednym, w naszym konkursie.
To
W ankiecie po tym odcinku będą 3 pytania i odpowiedź na nie może zagwarantować właśnie taki gadżet.
no, prawidłowa odpowiedź.
Oczywiście, tak.
<laughs> To ważne pytania. Jak już mnie znacie, wiecie, że nie będą szczególnie trudne, ale będą na pewno nawiązywały do tych tematów, które poruszamy.
Tak, no liczy się oczywiście najszybsza odpowiedź.
I najlepsze, najbardziej prawidłowe.
I najlepsza. A jeszcze też kwestia właśnie tego, co mówiłeś, że nie zawsze mamy wpływ, ale też na przykład dachowanie. Wspomnieliśmy, że może się nam przydarzyć na skrzyżowaniu, tak?
Tak, to jest taka, w sumie to nie jest śmieszna historia, bo się wydarzyła naprawdę
Ale to mówię o tym, że może to dotyczyć naprawdę każdego.
absolutnie każdego. To właśnie to jest historia, gdzie jeden z kierowców, stojąc w Warszawie w korku, sobie stał, stał, stał i czekał. Natomiast inny kierowca miał inne plany, jechał trochę za szybko i doprowadził do tego, że uderzył w ten stojący samochód w taki sposób, że on się przesunął.
Tak.
Niewiele, ale oparł się kołami swojego lewego boku o krawężnik i się przekręcił na dach po prostu. Więc można stojąc w korku dachować.
Dachować.
Na to nie mamy wpływu.
Myślę, że cenna lekcja. Dziękuję.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Wydaje mi się, że nasi widzowie i słuchacze też będą mogli coś wyciągnąć z tego odcinka.
Ja jestem przekonany, że tak. Zachęcam do uczestniczenia we wszelkich aktywnościach, które organizujemy wspólnie w ramach różnych aktywności poprawiających bezpieczeństwo, czy to właśnie są te i wideolekcje, miesięczniki, konkursy, dni bezpieczeństwa, żeby korzystać z tego, co przygotowujemy, to naprawdę ma sens i zwiększa.
Tak, i symulator, żeby to przeżyć, bo rzeczywiście no, niezapomniane wrażenie.
Więc miałeś dachowanie pierwszy i ostatni raz i tego się trzymajmy.
Tak. Oby, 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 tak, tak. Dziękuję za udział w programie.
Ja również dziękuję. Przyjemnych i bezpiecznych podróży. Do zobaczenia.
Szerokiej drogi.
<laughs> Hej.
Zapraszamy Was do udziału w ankiecie po tym odcinku. Do wygrania w konkursie są ciekawe nagrody. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.